Witam. Dzisiaj chcę Was zabrać do opuszczonego salonu marki Hyundai, który został zamknięty w dwa tysiące czwartym roku. Zapraszam do oglądania.
Witam, witam. Dzisiaj będziemy o, eksplorować, to jest opuszczony salon Hyundai'a. Widzimy, tu mamy taki podnośnik, się nam jeszcze zachował na auta. To prawdopodobnie był serwis. Robili tych aut. No, zobaczymy, co tutaj dalej jest. Zobaczcie. Wszystkie te podnośniki się nam zachowały jeszcze. No, cały ten warsztat tutaj. Jakieś różne rzeczy. Tu też jakieś pewnie coś było. Chwileczkę, lampę trochę tak. Ole, nie oleje, co to było? Jakiś taki schoweczek. Czyli tu musiał być ten serwis cały. Tu mamy różne do różnych olei, żeby powlewać. Tu logo Hyundai, jeszcze widzimy części parts, nie? Części po angielsku. Tak. Tu mamy kalendarz.
Przepraszam, czy to pan jest tym słynnym eksploratorem?
Tak, tak, to ja jestem, to ja jestem, tak, tak, tak.
Aha, to rozumiem. To dzień dobry.
To, to dobrze. Dzień dobry, dzień dobry. Ja dzisiaj z autem przyjechałem po prostu tutaj do, do, do serwisu, do serwisu, tak.
Aha, salonu. Tak. Są te sławne zderzaki.
<laughs> Tak, o, są, zobaczcie, ile tu rzeczy.
Tam masz jakichś dokumentów w środka.
A, widzę, widzę właśnie, no.
Kurwa, grubej książki to chyba nie widziałem.
dwa tysiące trzy, dwa tysiące cztery, no bo z tego co wiem, to to gdzieś właśnie w tych czasach, w tym czasie to było po prostu zamknięte. A płyty nawet, widziałeś, tu płyty nawet są. Płyty zostały. Co tu mamy jeszcze jakąś książkę. Katalog części, no. Jak części ktoś zamawiali do aut, to musieli poszukać w tym katalogu. Tu mamy coś jeszcze. Hyundai, proszę bardzo. Są mm, też części, e, numery części i tak dalej. Ale zobaczcie tutaj jakie ciekawostki. Ten kalendarz dwa tysiące cztery nawet jest. O, to jest e, półośka. Tak to się, tak to jest. Półośka z Hyundai'a została. Jakby ktoś potrzebował. Kupaki. Zobaczcie, te zderzaki. Dużo fajnie tu zostało tych rzeczy. Katalogi różne. Tu mamy na olej Elf. No, Elf nam nie sponsoruje tego, <laughs> tego odcinka, ale zrobimy to w formie takiej kryptoreklamy. I tak można powiedzieć. Czekaj, wykadrujemy trochę. O tak. No ładnie, ładnie się nam tutaj zachowało to.
Graffiti. Widzicie, wejście do obsługi serwisu. Dobra, idziemy teraz zobaczyć do góry, co tam mamy fajnego jeszcze. Tu widzimy te oranżady takie, butelki. Droga ewakuacyjna. O, tu. Co my tu mamy? Może te auta były? Jak te auta tu wozili do góry? Chyba, że to bardziej serwis był. Ale nie, bo tam są reklamy jeszcze. Wyprzedaż rocznika dwa tysiące. Takie banery mamy. O, tu coś zostało nam jeszcze. Zobaczcie, reflektory do auta. Ciekawe, do jakiego to modelu jest, no ale to by trzeba było, no to tak, to tam było dwa tysiące trzy. Tu tylne jeszcze reflektor, opiekacz, taki stary, bojlerek mały. Co tu mamy? O, walizka. Ciu, ale bez pieniędzy. <laughs> Dobra. Zobaczymy, co tam dalej jeszcze. No, kryje ten budynek. Szyba tu jest nawet, przednia szyba cała. Jeszcze też widzę tu szyba. To było. A to są lampy. No, no, nówki. Też tu mamy z Castrola. Castrol też nas nie sponsoruje. Jakieś kółko. Tak. Zapasówka. <laughs>
To jest ten. To jest ten graf chyba tego, tego sztygara, nie?
Tak, tak, bo on też tu był, on mi to właśnie dał. E, no na miarę, wiesz, no to mamy, widzimy jakiś ten stolik fajny e, z krzesłem.
Tak. Dobra.
Tu znowu, znowu zderzaki, zobaczcie, Hyundai'a, nawet znaczek widać. O, ładnie, ładnie. To jakaś część. I co tu mamy? O, też fajnie to klimatycznie nawet wygląda. Zobaczcie, jak tu już, nie wiem, bo co mi ta lampa świeci. E, tu mamy paprotka już tutaj wyrosła. I ten. Dobra, idziemy dalej. Co dalej mamy jeszcze. O, to więcej tych pomieszczeń nawet jest. Może.
A tu już tam, tu już jest tak gorąco, ale w tym biurze najgorzej.
O, gorąco jest, no, a tu drukarkę mamy. Taką miałem kiedyś w domu. <laughs> H P sześćset dziesięć. Choinka na święta.
Tak, nie wiem, jak jest choinka, to znaczy, że jest urbex.
Że jest urbex, tak, to już.
Nie ma urbexu bez choinki.
O, zobaczcie tutaj jak pięknie, jakie duże jest ten logo Hyundai'a.
No biuro.
A, ty tu jesteś.
W biurze.
<laughs> Biuro tu mamy. No zaraz zobaczymy, co nam tu kryją te dokumenty. O.
Kwota kredytu. O, tak jakbyś sobie wziął kredyt na pięćdziesiąt tysięcy i na sześć lat. tysiąc złotych rata wychodziła. Ale to jest w euro, albo w dolarach, albo w złotym. A złotym tysiąc dwieście trzydzieści cztery, czyli dwieście złotych, że zaoszczędza, jak dałeś w dolarach. Kredyt na auto. <laughs> Co tu jeszcze mamy? A tu mamy jakieś głośniki. Głośniki? Płyta nawet? Co to za płyta? Program płatnika. Aha, to do płatnika. Wizytówki. Hmm. Ale tu ciepło, tu faktycznie jest ciepło, no. Tu mamy jakiś ten, pod kolor widzimy te były zasłony. Niebieski, tak jak ten, te logo. A tu zobaczcie, jaka fajna szafka, już się tak fajnie rozwaliła urbexowo. Też dużo tych dokumentów. Jakieś, ale może tego już nie będziemy ruszać, bo to wszystko może runąć razem z tą szafką. Jak gdzieś tutaj coś będę próbował wyciągnąć. O, tu nawet mamy kas kaseta film dla dorosłych. To jest film dla dorosłych, to nie będziemy pokazywać, bo jeszcze nam to YouTube zbanuje. Rachunki do zusu osiem tysięcy dwieście za pracowników. I to jest ta kaseta. Jakby ktoś chciał dobry film pooglądać dla dorosłych, to może chętnie tutaj przyjść <laughs> i skorzystać. Zobaczcie, jak, ile tu dokumentów zostało jeszcze. Co my tu mamy? E, listy przewozowe, gwarancje. Tylko że to już jest w takim stanie, że tego raczej już się nie da w żaden sposób odczytać. Tu mamy, o, ale radio, ale nie mam przodu z tego radia. Dobra. Idziemy zobaczyć, co tam dalej jeszcze. Fuh, jak tam jest ciepło.
Ten?
No, tu jest, tu jest taki pół.
Co to jest? No.
Dobrze to wyszło?
Pięknie, pięknie.
Fajnie. Ja lubię taki zielony.
Dobra, co my tu?
Pokaż, pokaż to zobacz.
Tu mamy kibelek.
Lubisz?
Kibelek na urbexie musi być.
Tu jest y, była tak spawacza. Tu.
O kurde. Węgiel. Zobaczcie, ile to ile węgla zostało. O, ale piec. Takim piecem to ogrzewali, kurde. Kopciuchem, no. No, typowo kopciuchem. Ale o dziwo go jeszcze nikt nie wyniósł. Nawet tych drzwiczek nie wynieśli.
No nie?
No, no normalnie mnie to tu zadziwia. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Tu mamy kotłownię. Aha, to Anna taka tak spawacza, co to kolega mówił. Tu mamy maskę, znaczy ten, no maskę, no, spawalniczą. Dobra. Co tu jest?
Ło, a tu jest też dużo rzeczy. Mamy Hyundai Atos, widzimy Atos, Accent nowy. <laughs> dwa tysiące dwa też kalendarz. W szafce mamy jakieś tam różne pojazdy samochodowe, książka. Dobra, tu mamy P Z U, też nas nie sponsoruje. Same mamy reklamy dzisiaj, tutaj film wrzucamy. No, tu powinni zapłacić za to. A co tu mamy? Czekajcie. A, jakieś te kafelki. Tam jest jeszcze jedno pomieszczenie, zaraz tam pójdziemy. Tutaj mamy, o zobaczcie, ksero zostało. Jeszcze nosze sanitarne, noszów nie ma. Słuchawki. Mhm. No, to jakiś cement. Tu nic nie ma. Już więcej. Zobaczcie, jak tam, tak ta lampa tu wisi. Ja wam powiem, aż strach pod tą lampą iść, bo ta lampa może w każdej chwili zlecieć komuś na, na głowę. Tu jesteśmy na drugiej, z drugiej strony. Zesz... Nie, bo tu żeśmy do góry wchodzili. O! To jest jakieś pomieszczenie inne, tu żeśmy nie byli. Zobaczcie, tu pewnie te auta stały wszystkie. Szkoda, że nie ma jakiegoś auta jeszcze fajnego <laughs> zostawionego. Klawiatury. Mamy jakieś, co to skoro numery telefonów. Mhm. Tak, co my tu mamy jeszcze? Mamy logo Hyundai'a, fajnie wtopione w tą ścianę. Tu kolejne ksero. O, z ksera raczej nic nie będzie. O, zobaczcie, co tu mamy. Optimusa, kasy fiskalne. Ta firma już chyba nawet nie istnieje, mi się wydaje, nie wiem czy istnieje, ale to nie, bo to upadło. To było jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, jeszcze ona istniała. Ale zobaczcie, to jest normalnie e, na paragon fiskalny, nie? Tu telefon. Halo, halo? Słyszy mnie ktoś? <laughs> No nikt, nikt nikogo nie słychać, no. Auto chciałem kupić, zadzwonić, no ale nikt nie odbiera. No fajnie, fajnie to wygląda tutaj. Dobra, zobaczymy, co tu dalej jest ciekawego jeszcze. O, tu mamy serwis. Autoryzacja Rybnik, serwis. Autoryzacja powietrza jest ważna pięć lat od daty wystawienia. Wystawili ją w dwutysięcznym roku. Czy raczej jest nieważne. Tu mamy jeszcze części z komputera. O, zobaczcie, karty graficzne, jakieś dokumenty.
Dobra, zobaczymy, co tu dalej jeszcze nam kryje ten obiekt. Telewizor Philipsa, znaczy telewizor, monitor. <laughs> E, apteczka, zobaczcie, apteczka jest nawet... Coś jest w tej aptece, w apteczce. Woda utleniona i bandaże były. A tu fajne kanapy. To pewnie lokalna młodzież ma posiadówki, miała albo ma. Czy to już tak zawilgocone wszystko, że żeby było strach na to siadać.
Marihuanę nową.
<laughs> Dobra, czekaj. Też mamy, widzimy jeszcze, się zachował ten plakat taki z Hyundai'a. Oczywiście ktoś to musiał pomazać jakąś farbą. No nie, a zawsze kibelki, a co tam jest pod tym?
Tutaj był wjazd, wiesz?
Aha, i tutaj tymi autami wjeżdżali. A tu też to pod, z podnośnika zostało jeszcze widać.
Pieprze za zatrzasnęło. A tam coś jeszcze ciekawego?
Zobaczymy. Z tego podnośnika jeszcze są pozostałości. Kurde, atakują nas tu jakieś...
Co tutaj myjka była? Nie. Wjeżdżały auta.
To auta wjeżdżały. Tu chyba też te podnośniki były, mi się wydaje, wiesz? To są te, wiesz, pozostałości. Tak jak tam.
Mhm.
Ale tu te auta ogólnie chyba do tego salonu wjeżdżały, wiesz? Na pewno. No, że ta brama też jeszcze tak została, nie?
Tak, cia.
No i teraz tak właśnie znowu mogę wam to pokazać, tą lampę, pod którą strach przechodzić, bo jak ona by tak spadła na nas, to znaczy z naszej głowy by dużo nie zostało. <laughs>
No tak nie pewnie się
No właśnie, dobra, tu żeśmy wszędzie byli, a tu byłem, nie? Tu tak. Tu byłem, ty tu nie byłem. Tu jest safe.
No to nic nie ma. O kurwa.
Tu nie byliśmy, widzisz?
Leży.
Nie da się otworzyć. Grzejnik już pewnie przyszedł.
Ale że tu na złom nie pojechało?
No, że tu w ogóle te kaloryfery pozostawały. No dużo rzeczy tu zostało. Co teoretycznie by szło.
Ja tam, a tam jest biuro, aha, biuro to.
Tam myśmy byli w tym biurze. Tu jeszcze też biurka takie zostały.
I to są chyba nie rozpierdolone.
Dobra, tu żeśmy byli już. To tak może jeszcze pokażę z innej, z drugiej perspektywy.
Już czas po prostu zrobić swoje też, nie?
No.
A tu byliśmy?
Tam już chyba nic nie ma więcej.
Nie jest tak niektóre rzeczy nie są podpierdolone.
No nie jest, nie jest tak. No dużo z tych graffiti.
Część przecież to wygląda nowo, no nie? Niektóre wygląda jakby pola miało, nie?
Mm. No, no, tu te liny jeszcze, a te liny, zobacz, te liny są chyba nowe. <laughs> Liny jak nowe, jeszcze są nasączone czymś.
Co? Olej.
Olej, no, jeszcze są nasączone. Jak wam się podobało, dajcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. No i co, do następnej wyprawy. Na razie, cześć, hej.